Julka, tutaj warto też wspomnieć, że wy ze Stefano za- nawiązaliście bardzo bliską relację i wręcz tak można powiedzieć, że się przyjaźnicie. Byliście razem na wakacjach na Sycylii i tu muszę ci wyciągnąć, bo dzisiaj Stefano e, na live'ie powiedział, że co ty zostawiasz w łazience? O co tutaj chodzi?
On to po prostu <laughs> zawsze musi mi dowalić. <laughs> Nie no, y, mieliśmy piękny czas, bardzo się dobrze poznaliśmy. Y, można powiedzieć, zaprawdę zaprzyjaźniliśmy. Czy to dobrze wpłynie na kolejne tańce, czy nie, to się okaże, bo już tak jak mówiłam zresztą w E N G, y, w odcinku, troszkę bardziej patrzę na niego jak na kumpla, a nie na y, surowego nauczyciela, ale powiedział: Julia, po tych notach mów do mnie profesor Stefano. Ja <laughs> mówię, dobrze.
Wspólne wakacje faktycznie służą też poznawaniu swoich wad. Czy jakieś odkryłaś u Stefano?
Mm, śpioch. <laughs>
Śpioch! Czyli co, ty jesteś aktywna, chciałabyś działać, chodzić, zwiedzać, a ten...
Tak, ja mówię, ej, chodźcie o ósmej rano, zróbmy sobie jogging, pójdźmy na, pra- na plażę, coś poróbmy. A oni, no chyba zwariowałaś, my śpimy do jedenastej. No i rzeczywiście tym się różnimy. Ja jestem osobą bardzo, bardzo aktywną, a Stef lubi odpoczywać, naprawdę się relaksując.